Dobry wieczór. Z tego miejsca chciałbym, no już po raz ostatni, zaprosić wszystkich do udziału w jutrzejszej debacie pod tytułem Na granicy światów. Będziemy rozmawiać o istotach duchowych. Debata zaplanowana jest w ten sposób, aby każdy z gości, który będzie brał w niej udział, każdy z mówców, który będzie przedstawiał nam swój światopogląd, no, reprezentował troszeczkę inne zdanie, a nawet te zdania czasami różnią się, myślę, dość radykalnie. Także z jednej strony bierze w debacie udział pani Beata Kampa, czyli osoba bardzo zaangażowana w świat duchów, prowadząca bloga Biuro Duchów, na którym znajdują się opublikowane relacje osób, które miały styczność z istotami pochodzącymi z zaświatów. I no, szalenie pasjonujące naprawdę historie, takie można powiedzieć z pierwszej ręki. Z drugiej strony mamy też sceptyka, pana Pawła Woźniaka, który reprezentuje pogląd materialistyczny, racjonalistyczny i no, taki, chyba najłatwiej, najprościej powiedzieć, sceptyczny. A więc pan Paweł Woźniak przedstawi nam wyjaśnienia takie, powiedzmy, naukowe, tej nauki uniwersyteckiej i w ten sposób, w tych ramach takich ogólnie funkcjonujących definicji i wyjaśnień opowie nam o tym, jak można tłumaczyć wszelkie zjawiska nazywane paranormalnymi, które wiążą się właśnie z ingerencją czy z manifestacją istot duchowych w naszej rzeczywistości. Drugimi czy, czy, czy pozostałymi gośćmi są pani Anna Schmidt, która reprezentuje Międzynarodową Szkołę Złotego Różokrzyża. Także sądzę, że tutaj również nasi słuchacze, goście tej debaty będą mogli odkryć no, szalenie ciekawy pogląd na ten drugi świat, na ten świat niewidzialny, ponieważ Międzynarodowa Szkoła Złotego Różokrzyża to ruch, który nawiązuje do poglądów, do nauki gnostyckiej, do dualizmu. Także tutaj, no myślę, jest to, prawda, o tyle też interesujące, że są to poglądy, które utrwaliły się na przestrzeni wielu tysięcy lat, ponieważ no, gnostycyzm pojawia się w naszej historii około drugiego wieku naszej ery, choć niektórzy nawet wywodzą go jeszcze z historii starożytnego Egiptu. Także jest to wiedza bardzo stara, jest to wiedza z bogatą tradycją, więc myślę, że każdy z nas będzie mógł z tej wiedzy dzięki temu spotkaniu zaczerpnąć pełną garścią. I nasza ostatnia mówczyni to pani Marta Balon, która no też, myślę, Doda tutaj niesamowitą wartość podczas naszej debaty, ponieważ reprezentuje Kościół Boży w Chrystusie i brała udział, a także no, wciąż bierze udział w tak zwanych modlitwach o uwolnienie. Modlitwy o uwolnienie są swego rodzaju egzorcyzmem, takim świeckim egzorcyzmem, podczas którego osoby nękane przez stwory demoniczne są poddawane dzięki właśnie modlitwie swego rodzaju oczyszczeniu. Także tutaj mamy, będziemy mieć wiedzę, będziemy mogli, można poznać wiedzę osoby, która no bardzo głęboko jest związana z tym światem duchowym, która go doświadcza, można powiedzieć, codziennie, no i która będzie mogła nam opowiedzieć o takich faktycznych, autentycznych wydarzeniach, podczas których istoty duchowe manifestowały swoją obecność. Tych naszych gości zamyka piąta osoba, gość specjalny, który zabierze głos na koniec naszej debaty. Jest to pan Jarosław Filipek. Tutaj też mogę posłużyć się takim określeniem, iż jest on świeckim egzorcystą, ponieważ pan Jarosław Filipek pracuje z osobami, pomaga osobom, które także mają problem z tak zwanymi niechcianymi towarzyszami, czyli najczęściej duszami, które z jakichś przyczyn nie opuściły tej naszej ziemskiej rzeczywistości, błąkają się po niej, no i siłą rzeczy niekiedy wybierają sobie za żywiciela osobę żywą i kiedy ktoś no, faktycznie dostrzega w sobie taki problem, może zgłosić się do pana, pana Jarosława, on wówczas prowadzi, przeprowadza coś, co nazywa uzdrowieniem, oczyszczeniem duchowym, a więc oczyszczeniem biopola takiej zainfekowanej osoby z tej niechcianej istności. Także również tutaj zapoznamy się z człowiekiem, który jest praktykiem, który będzie nam mógł opowiedzieć, jak konkretnie, jak faktycznie taki proces oczyszczania przebiega, na czym on polega i co może wnieść dobrego w życie człowieka, który takiemu procesowi się poddaje. Cała ta rozmowa odbędzie się no, też w bardzo szlachetnym i zaszczytnym miejscu, jakim jest klubo-kawiarnia Tajne Komplety, która no, myślę jest bardzo znana we Wrocławiu właśnie z takich ciekawych debat, czy prawda, z tematy kulturalne, czy też społeczne. Tajne Komplety znajdują się w, przy ulicy Przejście Garncarskie dwa, a więc w samym centrum Wrocławia, w samym centrum sercu, jak to już tutaj kolega Rafał kiedyś powiedział, w samym sercu rynku, więc jutro tam punktualnie godzina osiemnasta rozpoczynamy naszą debatę.
Co jest ważne, to to, i za co tutaj oczywiście też wszystkim zainteresowanym dziękuję, a mianowicie to, że na Facebooku zainteresowanie tym spotkaniem wyraziło około pół tysiąca osób. Także jeszcze raz tym wszystkim osobom z tego miejsca dziękuję i przypominam, aby były punktualnie o osiemnastej albo nawet troszeczkę wcześniej, ponieważ w tajnych kompletach, w takim powiedzmy komfortowym ustawieniu będziemy mieć około pięćdziesięciu miejsc siedzących, także warto przyjść takie miejsce sobie zająć, aby móc później w stu procentach wygody przysłuchiwać się i brać udział w jutrzejszej debacie. Jeszcze raz też pozdrowienia i podziękowania dla Rachela, dzięki którego gościnności mogę tutaj wszystkich Państwa zapraszać na jutrzejsze spotkanie. I do zobaczenia jutro, do zobaczenia jutro o osiemnastej w tajnych kompletach. Warto przygotować sobie też jakieś pytania, aby zadać je naszym prelegentom. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.